Nowiny ze świata.
Doznania. Cykl sto ósmy. Nowiny ze świata. Sensations. Smutne wieści i nowiny dziś ze świata tej krainy. Brat skatował swego brata. Tam kochanka gdzieś się wprasza, komuś dobrze znów zrobiła, swoim ciałem omamiła. Ojciec bił i zgwałcił dziecko, matka chlała w ciągłym zgiełku. Gdzieś po drodze w samochodzie ciągle jazdy, znów na głodzie. Tuż za rogiem lub za drzwiami dzieją się dramaty krwawe. Świat się toczy jak machina, krwawa i nieustępliwa. Potem, jeszcze trochę dalej, widzę gniew nieokiełznany. Ktoś nabiera i się syci w doznaniach ludzkiej goryczy. Znane fakty i przekazy wciąż dodają nowej władzy. Potem dalej, od początku, niby wszystko jest w porządku. Świat się budzi i znów wstaje. Słońce świeci, jest wspaniale. Ale potem noc zapada i znów ciemność nas dopada. Gdzieś w schematach ludzkiej wiedzy wciąż budzimy zła przebiegłe. Wciąż nie znamy podpowiedzi, jak być dobrym w odpowiedzi. Umysł ludzki nadal zwodzi, wciąż wadliwy w tej psychozie. Idąc dalej w zakamarki skrytych myśli, wciąż dwuznacznie. Ktoś porywa albo więzi, wbija szpilę wciąż cholernie. Różne skutki i zdarzenia tłumią ludzi w swych dążeniach. Znaczą więcej w swych praktykach złych emocji w sensie bycia. A nowiny wciąż powstają w nocy, rano zawsze krwawią, przeszkadzają, bądź się bawią, namawiają lub słuchają. Wszędzie mnóstwo wciąż sensacji, ktoś zabija, ależ strasznie, ależ dzisiaj są emocje. Boże drogi, Jezu słodki, napawają, nagabują i pokusy nam wstrzykują, by się karmić ich naturą, ludzkim strachem i brawurą.
Nowiny ze świata.
Ze świata.